Dzień dobry, z tej strony Adam Stanisław Czeczetkowicz z Polskiego Centrum Dialogu Narodowego oraz Komitetu Obywatelskiego Podlasie dwudziestego pierwszego wieku. Dzisiaj jest święto Trzech Króli i wszyscy zaoznaczamy właśnie swoje domostwa, swoje, swoje drzwi. Kacper, Melchior i, i Baltazar, czyli królowie ze wschodu. A dlaczego ze wschodu? Bo na zachodzie nie ma niczego. Rozumiecie? Nie ma niczego na zachodzie mądrego, a królowie zawsze idą ze wschodu. E, I oznaczamy rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Bo już Sylwester mamy za sobą i mamy następny, kolejny raz, rok, czyli tak w kółko Macieju. Ziemia się kręci i my razem z nią. Pozdrawiam serdecznie. Sława wielkiej Polsce. Hej.